W rombie o boku długości sześć pierwiastków z dwóch, kąt rozwarty ma miarę sto pięćdziesiąt stopni. Iloczyn długości przekątnych tego rombu jest równy. No i dobra. Popatrzmy. Mam bok, mam ten kąt, ten ma sto pięćdziesiąt stopni, sto pięćdziesiąt stopni, to tu będzie trzydzieści stopni i tu będzie trzydzieści stopni. Iloczyn przekątnych w czym mam wykorzystany? Mam wykorzystany w tym polu, tak? Tylko że to jest połówka tego iloczynu. Ale nic nie szkodzi na prze-, nic nie stoi na przeszkodzie, bym policzyła sobie pole, a później pomnożyła razy dwa. Więc do dzieła. Więc tak, pole równa się a kwadrat, czyli, czyli dobra, powoli. sześć pierwiastków z dwóch, tak, bo nasze a równa się sześć pierwiastków z dwóch, nasza alfa równa się trzydzieści stopni. Razy sinus trzydziestu stopni, to się równa, to się równa. Tu mamy trzydzieści sześć razy dwa, skąd trzydzieści, a, oj, za szybko y, myślę, za wolno piszę. Do kwadratu równa się sześć pierwiastek z dwóch razy sześć pierwiastek z dwóch. Czyli mamy sześć razy sześć to jest trzydzieści sześć, pierwiastek z dwa razy pierwiastek z dwa jest to pierwiastek z cztery, czyli dwa. Stąd się to wzięło. Razy sinus trzydziestu stopni. Sinus, sinus trzydziestu stopni to jest jedna druga, czyli jeden. jeden. Zostało nam trzydzieści sześć. I teraz tak, w tym wzorze tutaj mam co? Pole to się równa połowa jednej przekątnej razy druga. A my chcemy wiedzieć, ile te całe przekątne mają. Czyli muszę po prostu to pole nasze pomnożyć razy dwa. Dlaczego? Bo wtedy jak zrobię razy dwa, to mam, że dwa pola równa się E razy F. Czyli dokładnie to, o co mi chodzi, czyli przekątna razy przekątna, tak? Iloczyn długości przekątnych tego rombu. To on jest tutaj. Wiem, że pole wynosi trzydzieści sześć, czyli dwa razy trzydzieści sześć równa się przekątna razy przekątna, czyli siedemdziesiąt dwa równa się E razy F. Czyli odpowiedź B jest odpowiedzią poprawną. Zapraszam na kolejne zadanie.